No i dobra, mamy posprzątane, więc zaczynamy film. No i tak, drodzy widzowie, po obiadku <clears throat> godzina czternasta trzydzieści dochodzi. Wprowadzamy. Ja już mam kombajn zakonserwowany. Żona tam coś krzyczy. Wprowadzę kombajn i wtedy komin wyczyścimy. Nie będziemy czekać na wieczór. <laughs> No. <clears throat> Palę, zamykam zbiorniki. Mam ładnie zakonserwowane, wyczyszczone, wydmuchane. Wszystko jest gitara, słuchajcie. Tak jak co roku. Olej. Olej z ropą. Czysty olej z ropą zapryskany. I tak to musi stać już sobie i czekać.
Do kolejnego sezonu. Dobra. Zbiornik zamykam. Co to jest?
No komin.
A, wkładamy? To niech pali.
Jeszcze nie. Znaczy tą gar, tu, bo tu otworzyłem drzwiczki, to się wysypało, nie? Bo to wszystko ładnie spada.
Aha.
Do, dobrze jest palone po prostu. Się samo odkleja, nie jest za, za ten. Bo wywaliłem dużo.
No, no. To co, idziemy najpierw tam zrobić?
Znaczy nie, ty wjeżdżaj, bo ja zaraz nie zdążę, bo będzie ciemno.
Wjeżdżam, no. Dobra. Ty chyba rękawice zostawiłeś. Nie masz?
Ja mam.
Tam jakieś były na tym, na parapecie.
Na, mur, na murku ty je wziąłeś te z murka, nie?
No, ale ja wziąłem z parapetu.
No. No to twoje były na parapecie.
Też.
To były te, co szukałeś?
Aha.
Może nie wiem.
Dobra.
Zbiornik zamknąć?
Zobaczymy, jak on leciutko zapali. Zbiornik zamykam. Jak z tym powietrzem teraz?
No teraz je dobrze. Zbiornik pełny był. I tu trochę się z ten zleżało, koło było. Też tak nie stał na kole.
Prostuj! Dobra. Dobrze. Dobra. Podłożone.
Odjeżdżasz, tak? Ale musisz tego, żebyś trochę tam. No, żeby rura, wiesz? Rura o drabinkę. No dobra. No, tak. Może tak iść, teraz tylko muszę zobaczyć ile. Dobra. Zaczekaj, przejdę tam, nie?
No, teraz majster odjechał dalej. To już nie będzie wyjeżdżane, niech jest bardziej w tamtą stronę. No i maksymalnie da do tyłu. Maksymalnie da do tyłu. Jeszcze może półtora metra jakoś. Będziesz słyszał, jak krzyknę? Jeszcze tak troszeczkę. I wtedy hamulec i podłożę mu tu, nie? No dawaj. No dawaj! Dobra! No, hamulec. Ładnie, ręka wchodzi. Trzymaj go, podłożę mu. Podłożyć muszę. Jest tu nie, muszę. Teraz pod header podłożyć musi. O, i teraz jest głębiej.
Mój kombajn dłuższy. A jednak mój jest dłuższy kombajn. Pół metra.
Czemu?
No bo widzisz.
No bo ty masz, mi się bynajmniej tak wydaje, że trochę dłuższe to jest zrobione.
Dupa.
No, że nie jest zrobiona według oryginału.
A nie, nie, nie mierzyliśmy jej?
Nie. To też robi.
No ja robiłem ten tył, nie? Może mam dłuższą dupę, no może faktycznie. No bo niemożliwe, tamten jest dojechany tak samo headerem. To niezależnie czy ten przodem, czy ten tyłem, powinny się kończyć. Chociaż nie, słuchajcie. Gówno prawda, dobrze jest. To takie złudzenie było. Zobaczcie, header licuje, licuje z tą dupą. Nie, majster, dobrze jest. Licuje z tym. Jednakowo było według wymiaru robione. To nie jest półokrągło, tylko była na, na ostro gięta. dwadzieścia pięć lat temu robione. dwadzieścia sześć. Trochę się uniósł na, na kołach. Ładnie. No i ładnie, zobaczcie. Uniósł się na kołach trochę.
No bo jak im więcej gazu, to
Troszkę się było widać, że się ten. No, tutaj w powietrzu jest protektor.
ma siłowniki dwustronnego działania, nie?
No.
Nie, nie jest ten. Tylko od motowideł są takie, że wolno.
Protektor w powietrzu masz. Kołem możesz zakręcić. To koło też się uniosło? No, oba się uniosły. Protektor się wyprostował, nic nie siedzi, nie?
No dobrze.
Bo było widać.
No, nie są dźwignięte do góry, ale...
<clears throat> No jak, ale od, od, dużo ulżyło, bo było widać.
Dlatego na, na tym.
Widzisz, że nie naciska nawet protektor.
No. Mhm. Ma takie siły, to akurat fajne. To właśnie ciągnik powinien mieć takie. No, Deutz też ma podnośnik taki.
Tylko te buty dobrze wytrzyj, bo masz od sadzy.
Ja.
To ja jeszcze do domu nie idę. No ładnie, zobaczcie, jak nam ładnie weszło.
Na razie.
Teraz majster się wsadził trzydzieści centymetrów w tamtą stronę, nie?
No.
Miałeś po tym wjechane tu. Po krawężniku. No i tak ładnie, słuchajcie, nie będziemy was już tutaj zanudzać, bo już światło coraz słabsze. Lidia, pożegnaj się z widzami. Pożegnaj się z widzami.
No, no i tu mamy sprawę zakończoną. Ładnie poszło. Bardzo ładnie. Dniówka elegancka. Teraz tylko przywieziemy ten. Tam jak będzie się na tamtym podwórku osłonę i nie będzie dzisiaj brał, bo miał jechać za dziesięć minut, mnie dzwonił, że jutro.
Tam osłonę jeszcze trzeba przywieźć. Tak?
No, mówię, piec czyszczę za dziesięć minut. Komin. Komin, mówię, czyszczę to.
Prąd włączyłeś?
Nie przeszkadzaj mi. Wyłącz, powłączaj. Jeszcze tylko sprzęgło się, jutro sobie zateguję sprzęgło.
No, trzeba powciskać.
No, lekko, lekko. I te klemy można odpiąć, nie? Czy nie?
No to można będzie zdjąć klemę, ale nie, wydaje mi się, że go zostawimy tu. Niech będzie.
No, piszcie, czy akumulator dobrze jest.
Ale ktoś to kiedyś napisał, nie?
No to ja wiem, bo kiedyś mi pisał jeden z widzów, że akumulatory powinny, nie, nie powinny być w ciepłym, no mogłyby być tam w tym garażu nieogrzewanym, nie?
Że ciepłym nie mogą. No to nic nie zmieni.
To zmieni, bo tu będzie, załóżmy, zawsze, tu będzie mróz, a tam...
Ale tu zamkniemy, nie będzie tak mrozu.
No, już tam jest murowane, nie?
Bo plandekę trzeba zrobić do końca. Do końca miesiąca plandekę jeszcze trzeba założyć.
No, musimy sobie tu zamknąć. A.
Tu i tamten bok.
Mamy możliwość, kurwa.
Będzie zamknięty, będzie ten.
Fajnie by było, jakby to zrobił. Bo jak przyjdzie śnieg, od deszczu jest, od deszczu jest dobrze, ale jak przyjdzie śnieg, to tu nadmucha.
Nie, no to... Znaczy deszcz też tu przecież nieraz jak ulewa była, to padał.
No, ale to już jest dużo.
Nie, no tak.
Tak, tak jak ty, to już jaki, to tu już nie będzie takiego deszczu, bo nigdy z tej strony nie zacina.
Dlatego ja to tak zlałem.
No, no masz zakonserwowane ładnie.
Tak, licho. Szyby się kule trochę ten i kamerkę prysnąłem. I nie widzę, nie ma nic widać teraz.
A tam, z tyłu.
Lusterka są git, tylko że szyby zachlapane.
Trzeba było ją wytrzeć, żeby tam ta ropa. No dobra, słuchajcie, żegnamy się z wami dzisiaj. Piszcie w komentarzach, co tam yy, u was słychać, jak wy się yy, szykujecie do akcji spoczynku zimowego, do prac warsztatowych. Piszcie, co tam myślicie o odnośnie dalszej naszej walki o przetrwanie, o lepszy byt. No i co? I wszystko. Dla wszystkich dużo zdrówka. Także trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka.